My powracamy do naszej rozmowy na tematy muzyczno-polityczne. Goście zjawili się na czas, nawet chwilę przed czasem. Łukasz i Maurycy są w studiu Radia Gra. Dobry wieczór, panowie.
Dobry wieczór, witamy.
Trochę więcej energii, panowie. Jesteśmy tutaj w związku z czymś, co odbywać będzie się w tym tygodniu w Toruniu. Mówię o ogólnopolskiej konferencji naukowej Sztuka i polityka, muzyka popularna. I teraz na sam dobry początek pojawia mi się pytanie, co ma piernik do wiatraka? Co z tą muzyką popularną, Łukaszu?
Wbrew pozorom dużo, ponieważ muzyka popularna i muzyka w ogóle jest nierozerwalnie związana z polityką i sztuką. Muzyka w działaniu politycznym jest wykorzystywana praktycznie od początku działań politycznych.
W jakich aspektach będzie to y, rozpatrywane? To znaczy... Tak, tak?
Ja tylko jeszcze może dodam, że chodzi też głównie o to, że w muzyce popularnej występuje tekst, w odróżnieniu od jazzu czy muzyki klasycznej, a tekst jest głównie tym nośnikiem myśli
Proszę bardzo.
Przekazu politycznego.
politycznej, przekazu politycznego, tak.
Na jakich przykładach będzie prowadzona w takim razie rozmowa? Bo wiem, że ten dwudniowy program został podzielony na różne panele de facto dyskusyjne i, i czego te panele będą dokładnie dotyczyły?
Panele podzielone są według prostego schematu. Jest kilka bardziej ogólnych, gdzie będziemy zastanawiali się pewnie nad istotą działań politycznych, działań muzycznych, muzyce, muzyki w polityce, ale też będą elementy dość szczegółowe, jak na przykład tematy o hip-hopie, tematy o heavy metalu, również o kościele, o nergalu, o Dodzie.
Ten temat Nergala i Dody to myślę, że będzie najpopularniejszy. Tak przynajmniej mi się kojarzy, jeżeli chodzi o popkulturę szeroko pojętą. No właśnie, skoro była już mowa o, o muzyce, to muzyka też pojawi się tak bardzo fizycznie, bo w Odnowie ciekawe koncerty.
Tak, tak, w Odnowie na koniec konferencji odbędzie się taki panel dyskusyjny z udziałem właśnie muzyków, którzy no, będą mogli powiedzieć coś jakby z drugiej strony troszkę o, o tym, o tym ciekawym problemie istnienia, czy też funkcjonowania polityki w muzyce. Tam będzie między innymi brał udział Tymon Tymański, Zbyszek Krzywański, gitarzysta Republiki, będzie również Jacek Brynda, Kobranocka, Atrakcyjny Kazimierz, będzie Grzegorz Kopcewicz, Butelka, który no, wiele wspólnego ma z działaniami politycznymi w swojej twórczej aktywności. A później oczywiście na koniec koncert Tymon Tymański and the Transistors, kwartet Tymona Tymańskiego, który no, jest, myślę, bardzo, bardzo znany i lubiany, więc tym bardziej zapraszam wszystkich do Odnowy na ten koncert. To będzie w czwartek od siedemnastej panel i od dwudziestej koncert.
w w w kropka popmuza dwa tysiące dziewięć kropka u m k kropka p l.